Chcesz, aby Twój hotel był kameralnym obiektem, posiadał nowoczesny design i znajdował się w malowniczej zatoczce? W takim razie poznaj DIOSCURI Luxury Apartments. To kameralny obiekt zlokalizowany w pięknej zatoce przy plaży Golden Beach na THASSOS. Idealna propozycja dla tych, którzy szukają spokoju wśród uroków Zielonej Wyspy. To naprawdę bardzo ładne miejsce z bardzo dobrymi rekomendacjami klientów, blisko plaży oraz marketów i restauracji. Ten apart hotel proponuje wypoczynek ze śniadaniami, a tygodniowy pobyt w tym obiekcie z przelotem samolotem to koszt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych za osobę. Malownicze zatoki z pięknymi i czystymi plażami, kameralne tawerny z greckimi specjałami, wspaniałe krajobrazy i nieskażona przyroda, a także górskie wioski słynące z lokalnych wyrobów. Takie właśnie jest THASSOS. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną, a po więcej takich ofert obserwuj ten profil. Szczegóły dotyczące tej oferty dostępne również w naszych oddziałach stacjonarnych w Rybniku, Żorach oraz Jastrzębiu-Zdroju. Zapraszam.